Oddajcie mi pokłon. Nie słyszycie? Na kolana! Czy tak nie jest prościej? Czyż nie jest to wasz naturalny stan? Oto wielka tajemnica ludzkości. Wy pożądacie zniewolenia. Złudne widmo wolności odziera wasze życie z radości, popychając do walki o władzę. O tożsamość. Jesteście stworzeni na niewolników. Tak czy owak, skończycie na kolanach. Pamiętam też, jak cisnąłeś mnie w otchłań obalonego, ale jednak władcę.
Chcesz zabrać mi ukochaną planetę w odwecie za rzekomą zniewagę? Nie. Sprawuję nad nią opiekę, Loki.
<laughs> No, rzeczywiście, wspaniale się nią opiekujesz. Ludzie wyżynają się milionami, a ty palcem nie kiwniesz. Zaprowadzę tu porządek. Kto mnie powstrzyma?
Masz się za lepszego od nich?
Naturalnie.
To cię łudzi wizją tronu.
Zdobędę tron!
Nie tutaj!
Wkrótce wszyscy oddacie mi pokłon. Przed nami już tylko wojna. Dość tego! Wszyscy stoicie niżej ode mnie! Patrzysz na Boga, szkaradny stworze! I nie godzę się, aby pomiatał mną...
Wielki mi Bóg.